To kolejny odcinek Medycyny w pigułce. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest diecie ketogennej i jej wpływowi na mózg. Zapraszam. Dieta ketogenna znana jest od ponad 100 lat i stosowana przez neurologów głównie w leczeniu padaczki lekoopornej u dzieci. Stosowana jest z powodzeniem, obserwuje się czasem nawet redukcję do 50% ilości napadów. Sama mam pacjentów, którzy również tą dietę stosują z powodzeniem, także myślę, że tutaj ten temat jest oczywisty. Mózg jest stosunkowo małym narządem, bo stanowi około 1,5% średniej masy ciała. Natomiast ta mała ilość zawiera i spożywa 20% energii, czyli 1/5 energii spożywanej przez cały organizm. Przy zwykłej diecie energia pozyskiwana jest z cukrów. Natomiast jeżeli stosujemy dietę ketogenną, czyli dietę eliminacyjną, która polega na tym, że unika się, a wręcz wyrzuca się węglowodany, ogranicza się ilość białek, a stosuje się głównie w diecie tłuszcze, to zmienia się paliwo dla mózgu. Mózg musi się do tego przystosować, więc troszkę to trwa, ale do tego wrócimy. Jakie są korzyści dla mózgu? Pierwszą korzyść już wymieniłam, to jest właśnie w leczeniu padaczki. Druga korzyść to jest działanie neuroprotekcyjne. Tutaj ciała ketonowe, zwłaszcza beta-hydroksymaślan, mają to działanie neuroprotekcyjne, a działanie neuroprotekcyjne, czyli działanie chroniące neurony mózgu, ma niezwykle istotne znaczenie w rozwoju schorzeń neurodegeneracyjnych, takich jak na przykład choroba Alzheimera czy choroba Parkinsona. W związku z tym ta dieta ketonowa w pewnym sensie opóźnia rozwój tych schorzeń i co za tym idzie, kolejny czynnik poprawia nieco funkcje poznawcze, czyli wszystkie funkcje mózgu typu koncentracja, uwaga, kojarzenie, przypominanie czy inne, które właśnie są niezbędne i które mogą ulegać w chorobie Alzheimera i ulegają zaburzeniu.
Kolejny korzystny czynnik, kolejne działanie korzystne dla mózgu to jest pewna redukcja ilości napadów migreny. Migrena to jest dość częsty problem u pacjentów neurologicznych, stanowi około 1% częstości zachorowań. Natomiast właśnie stosowanie tej diety, czyli głównie ograniczenie ilości cukru, powoduje, że ilość tych napadów ulega zmniejszeniu. To są te główne korzyści. Natomiast czy dieta jest dla każdego i jakie są ewentualne ryzyka? Jak już wspomniałam, przestawienie mózgu na inne paliwo wymaga troszkę czasu, więc w początkowej fazie występują objawy, które określane bywają jako ketogrypa. To są objawy, które polegają na opóźnieniu i na pogorszeniu funkcji poznawczych związanych właśnie z tym przestawieniem się mózgu na to inne paliwo. Drugi czynnik, który tutaj trzeba zawsze brać pod uwagę, to jest to, że może zaburzać ta dieta, <clears throat> może zaburzać i nasilać proces zaburzeń, znaczy zwiększać poziom trójglicerydów i LDL-u, co ma niekorzystne działanie dla wszystkich schorzeń sercowo-naczyniowych, czyli zarówno dla schorzeń serca, jak i udaru mózgu. Także tutaj zawsze dla tych osób trzeba określoną, zwiększoną ostrożność. Kolejne osoby, które powinny uważać przy stosowaniu tej diety, to są osoby, które mają schorzenia wątroby, na przykład stłuszczenie wątroby oraz kamicę pęcherzyka żółciowego, gdyż ta dieta może spowodować wystąpienie ataków kamicy. I kolejne osoby, które mają problemy z trzustką i osoby chorujące na nerki. To są te czynniki, które każą zawsze tą dietę skorygować i zweryfikować z lekarzem swoim i dostosować ewentualnie do siebie. Jakie są jeszcze ryzyka jej stosowania? Ryzyko jest takie, że trudno ją utrzymać. W związku z tym pacjenci, którzy liczą na to, że po tygodniu czy po dwóch stosowania tej diety już będą określone efekty, to niestety tak nie jest. To jest dieta, która wymaga długiego stosowania, w związku z tym wymaga silnej woli, samozaparcia i samodyscypliny. Nie powinny ją również stosować osoby, kobiety w ciąży oraz małe dzieci, dlatego że może ona doprowadzać do pewnych niedoborów pokarmowych. Zwłaszcza chodzi o witaminy czy mikroelementy, dlatego że jak każda dieta eliminacyjna może w konsekwencji być właśnie taki niedobór.
Także jak widać są korzyści, ale są i pewne ograniczenia, są i pewne ryzyka z jej stosowaniem. Kolejnym jeszcze ryzykiem, o którym nie wspomniałam, jest obecność cukrzycy typu pierwszego. Tutaj ryzykiem jest występowanie napadów hipoglikemii, dlatego że to jest dieta, gdzie eliminuje się praktycznie spożycie cukrów. Natomiast ograniczenie cukrów zawsze jest korzystne, zwłaszcza w obecnym okresie, gdzie otyłość i nadwaga to jest plaga, to jest problem nie tylko osób dorosłych, ale również i dzieci. I myślę, że ograniczenie cukrów, niekoniecznie musi to być zaraz dieta ketogenna, ale ograniczenie spożycia cukru zawsze odbija się korzystnie na organizmie i zawsze jest polecane. Myślę, że to warto zastosować, a stosowanie diety ketogennej zawsze warto skonsultować ze swoim lekarzem. To tyle na dzisiaj. Dziękuję, do usłyszenia.